Witam Państwa bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu z historią. Mamy Adwent i wiele osób przygotowuje się do świąt Bożego Narodzenia. To naprawdę piękny czas. Ale jeśli spojrzymy na liturgię codziennej mszy świętej, to jasno zobaczymy, że Kościół nie daje nam do rozważania pięknych historii o narodzeniu. Lecz czyta nam bardzo trudne historie o ponownym przyjściu Jezusa, końcu świata i sądzie. My też lubimy patrzeć na Boże Narodzenie tak bardzo cukierkowo. Jakbyśmy zapomnieli, że to wydarzenie z całą swoją dramaturgią oraz ofiarami śmiertelnymi przypomina raczej lądowanie aliantów w Normandii niż słodkie obrazy z kartek bożonarodzeniowych. Nie wiem, czy Państwo macie takie przemyślenia, kiedy patrzycie Państwo na to małe dziecię złożone w żłobie, że wraz z narodzeniem tego Pana wielu ludzi umarło, a także życie naszego Pana było zagrożone, a święty Józef i jego matka, czyli matka Jezusa, musieli uciekać do Egiptu. Pan tego świata pojawiał się na ziemi, która jest w mocy złego, bo taki jest kontekst narodzin Pana Jezusa. Nie tylko w mocy złego, czyli księcia tego świata, ale także w mocy Rzymian, przecież Izrael nie jest wolnym narodem. Jak wspomniałem, tyle ludzi zginęło w jego imię, zanim to jego imię zostało poznane. Mam na myśli te wszystkie dzieci, których przeciwnik <laughs> postanowił się pozbyć, aby żaden z nich nie okazał się przyszłym Mesjaszem. I dlatego chciałem Państwu dziś powiedzieć o osobie bardzo młodej, dla której Jezus był całym życiem i która za swoje przekonania i wiarę też musiała oddać życie, jak te pierwsze dzieci na początku narodzeń naszego Zbawiciela. I choć jej wspomnienie liturgiczne jest w lipcu, to dziś, w przeddzień Świąt Bożego Narodzenia, chciałbym Wam opowiedzieć historię Marii Goretti, najmłodszej świętej, która została wyniesiona na ołtarze przez Kościół katolicki. Była trzecią z siedmiorga dzieci Luigiego Goretti i Assunty z domu Carlini, a urodziła się 16 października 1890 roku. To nie byli bogaci ludzie, mam na myśli rodzice naszej Marii. A wręcz przeciwnie, należy raczej ich nazwać biedakami. Mimo to bardzo się kochali i postanowili wziąć ślub, a w prezencie ślubnym dostali tylko jedną rzecz. Był to obraz Matki Bożej z Dzieciątkiem, który został zawieszony nad ich łóżkiem małżeńskim. To pod tym obrazem spali, pod tym obrazem się modlili, pod tym obrazem poczynali swoje dzieci, pod tym obrazem ostatecznie te dzieci się rodziły, ponieważ wszystkie dzieci rodziły się wtedy w domu. I to pod tym obrazem zaczęli przekazywać wiarę swoim dzieciom. Tam mówili z nimi różaniec, tam wskazywali jako na opokę, to właśnie tą opoką miała być w ich życiu Matka Boska. Był to taki domowy skarb.
Po urodzeniu czwartego dziecka ojciec, czyli Luigi, podjął trudną decyzję o przeprowadzce, szukając po prostu lepszego życia. Znalazł nowy dom w wiosce Ferrera di Conca oraz pracę przy osuszaniu bagien pontyjskich w okolicach Nettuno, niedaleko Rzymu. Była to jednak niezwykle ciężka praca, która miała swoje zdrowotne konsekwencje. I w wyniku oddychania zanieczyszczonym powietrzem Luigi zaraził się malarią i ostatecznie zmarł w 1890 roku. Ta sytuacja zmieniła życie rodziny. Matka musiała iść do pracy, podjęła pracę, którą wcześniej zajmował się ojciec, a mała Maria przejęła domowe obowiązki i z wspomnień matki i rodzeństwa zresztą wynika, że już wtedy mała Maria Goretti niezwykle mocno pocieszała swoją mamę i prosiła, by ta wierzyła w Bożą opatrzność. Tak chciałbym, żebyście Państwo zrozumieli. Oni mieszkali w domu, który nie był ich domem. To był dom właściciela ziemskiego. Ten właściciel ziemski miał sporo zabudowań. On te zabudowania użyczał pracownikom. Dlatego też, gdyby mama Marii nie poszła do pracy, Assunta, to najprawdopodobniej nie tylko zostaliby bez środków do życia, ale zostaliby po prostu ludźmi bezdomnymi. I tu można po raz pierwszy widać właśnie ten owoc wychowania Luigiego i Assunty. Po latach Assunta opowiadała, że wraz z mężem od dziecka uczyła dzieci w domu, jak być dobrymi ludźmi i właśnie katolikami. Ponieważ najprawdopodobniej była osobą niepiśmienną, w związku z tym nie uczyła dzieci czytać i pisać. I Maria Goretti najprawdopodobniej do końca swojego życia nie nauczyła się czytać i pisać. Natomiast uczyła ich pewnej pobożności i moralności. Uczyła, co to znaczy kochać ludzi i Boga. I to jest dość ciekawe, ponieważ jej wspomnienia są <laughs> bardzo interesujące i w tych wspomnieniach mówi o tym, że Maria nie była świętym dzieckiem w takim potocznym tego słowa znaczeniu, rozumieniu. Nie była jakąś bardzo dobrą dziewczynką, po prostu była dobra. Jej rodzeństwo, zwłaszcza bracia, też właśnie w ten sposób ją wspominają, jako dobrą dziewczynę, ale nie jakąś taką odjechaną, jakąś taką wyniosłą, czy jakąś taką właśnie pobożnościową niezwykle. Jej takie nie pamiętają, po prostu była dobrym, promiennym dzieckiem. To wychowanie przyniosło owoce. Dziecko, gdy się rodzi, może mieć pewne łaski od Boga, ale to rodzice mają obowiązek te łaski wyłuskać, pozwolić im wzrastać. I Maria miała to szczęście, że jej rodzice właśnie to robili. Nasza mała Maria gotowała, prała i zajmowała się swoim młodszym rodzeństwem oraz pomagała też swoim współlokatorom, czyli Giovannemu Sarenellemu, jeżeli to przeczytałem źle, to bardzo przepraszam, i jego dzieciom, w tym Alessandrowi. Po polsku można powiedzieć Aleksander, no to jest Włoch, czyli Alessander. Tak jak przed chwilą mówiłem, dom, w którym mieszkali, nie był ich, w związku też z czym chciałbym Państwu powiedzieć, że w tym domu mieszkały dwie rodziny, ponieważ właściciel ziemski właśnie stwierdził, że na jedną rodzinę to jest za dużo miejsca, dlatego dom udostępnił dwóm rodzinom. I tutaj też mamy historię dość ciekawą, ponieważ rodzina sąsiadów to też rodzina wdowca wraz ze swoimi dziećmi. Tutaj wdowa z dziećmi, a tu wdowiec z dziećmi. Tutaj warto stwierdzić, że Giovanni, trzeba to powiedzieć, był alkoholikiem, nie radzącym sobie ze swoim nałogiem. Niestety wiemy, że dokuczał swojemu synowi i często porównywał go, oczywiście po to, żeby go zawstydzić, do Marii. Mówił mu: zobacz, ta Maria jest taka fajna, ta Maria jest taka wspaniała dziewczynka, ona nam gotuje, ona nam sprząta, ceruje nasze rzeczy, a ty jesteś taki leń, taki głupek. No nie ma nic gorszego, niż usłyszeć od swojego ojca właśnie takie słowa. Aleksander był starszy od Marii 8 lat. Urodził się w 1882 roku. Był też sierotą. Jego matka umarła w szpitalu psychiatrycznym, do którego trafiła po jego urodzeniu. Dodajmy, że matka chciała utopić swojego syna. Nie wiadomo, czy to jakaś depresja poporodowa, czy cokolwiek innego, ale tak naprawdę nigdy się nim nie zajmowała. W związku z tym można powiedzieć, że Giovanni był takim smutnym wdowcem. Jego żona zwariowała, zostawiła go z dziećmi, a on nie miał żadnej pomocy. Dzisiaj poszedłby może do psychologa, psychiatry. Wtedy po prostu swój smutek zapijał, tak jak większość ludzi. To był taki psycholog, czyli alkohol. Aleksander, jak wspominał przed swoją śmiercią, w młodości był człowiekiem zagubionym. Ze względu na przykład kolegów i prasę wyśmiewał religię i uważał, że życie jest za krótkie i trzeba z niego korzystać, póki można. I trzeba jasno powiedzieć, że młoda Maria wpadła mu w oko i chciał ją posiąść. Młoda Maria jednak nie odwzajemniała jego uczuć i jego pożądliwości. Przeciwnie, pragnęła coraz bardziej przyjąć komunię świętą. Nie było to wtedy jednak takie proste, bo do najbliższego kościoła miała aż 10 kilometrów, a droga przez bagna była dość niebezpieczna. Jednak dzięki pewnej zawziętości oraz postawie pijarów, którzy przygotowali Marię do Komunii Świętej, ta przystąpiła do niej pierwszy raz 16 czerwca 1901 roku w kościele w Konta. Te problemy logistyczne sprawiły, że nie mogła chodzić ani codziennie, ani nawet raz w tygodniu do kościoła. I niektórzy biografiowie podają, że przez całe swoje życie udało jej się przystąpić do komunii tylko 5 razy. Ale dla niej ten czas pomiędzy spotkaniem z Jezusem Eucharystycznym był czasem wzrastania w dobrym, czasem takiej tęsknoty. Tak? Czasami jak kogoś nie widzimy, to właśnie mamy takie pragnienie, żeby go bardziej zobaczyć i bardziej go kochamy. W ten sposób właśnie mała Maria kochała Jezusa. Co jednak ważne, Asunta nie podaje nam, aby Maria chciała iść do zakonu, bo te późniejsze wspomnienia Asunty są pewnym takim, bym powiedzieć, wyznacznikiem rysu psychologicznego, który próbujemy zbudować a propos Marii. I tutaj nie ma właśnie mowy o zakonie. Maria ma już 11 lat i przypominam, że w tamtych czasach dziewczynki w takim wieku powoli <laughs> zaczynały się już decydować, co chcą w życiu robić. Czy chcą być matkami, czy chcą być żonami, czy po prostu chcą iść do klasztoru. Tutaj tej mowy o klasztorze nie ma. Ale to nie oznacza, że nie ma mowy o miłości do Jezusa. Ta miłość do Jezusa jest bardzo duża.
Raz ponoć młoda Maria, tutaj jeżeli chodzi o kwestię jej wstrzemięźliwości, ale także czystości duszy, to jest taka historia, młoda Maria poszła po wodę do studni. I tam przysłuchiwała się dość, nazwijmy to, obscenicznej rozmowie młodej koleżanki z jakimś chłopakiem. Była bardzo wstrząśnięta całą tą rozmową. I zdziwiła się, że w ogóle ktoś tak może rozmawiać i w taki sposób żartować. Powiedziała wtedy swojej mamie, że ona wolałaby dać się zabić, niż zachowywać w ten sposób. Czasami Duch Święty udziela nam pewnej łaski rozeznania, a czasami jesteśmy prorokami. Ona, można powiedzieć, była wtedy prorokiem w swoim własnym życiu. Aleksander twierdził, że walczył z rosnącym w sobie pożądaniem, ale w pewnym momencie się poddał. Robił wszystko, by zbliżyć się do Marii, by zostawać z nią sam na sam. To była dla niego była bardzo dobrą osobą i ta serdeczność, a jednocześnie ta postawa ojca sprawiała, że Aleksander pragnął ją coraz mocniej. Gdy Maria dostrzega intencje swojego kolegi, postanawia go unikać. Ponoć kilka razy zdarzyło się, że musiała go odepchnąć. Mówiła mu, że to, co chce z nią robić, to grzech, że nie chce, by poszedł do piekła, ale on jednak jej nie słuchał. W swoich wspomnieniach twierdził nawet, że jako młody człowiek celowo nie słuchał ludzi, którzy mówią mu o Bogu, ponieważ musiałby wtedy zmienić swoje życie, a chciał mieć czyste sumienie, takie spokojne. I tak Aleksander coraz częściej zaczął ją dotykać, napastować. Dziś użylibyśmy słowa, że po prostu ją molestował seksualnie. Cały czas mówił jej, jak to będzie wspaniale, gdy mu ulegnie, że jej się też będzie to podobać, że tak naprawdę to jest wszystko w porządku, wszystko fajnie i tylko żeby mu zaufała. Ona mu zaufać nie chciała. Dlatego też Aleksander zaczyna się denerwować, zaczyna być agresywny i grozi małej Marii, że jeżeli tylko cokolwiek komukolwiek powie, to zabije ją i zabije jej matkę. To są bardzo mocne groźby, które na pewno tą młodą dziewczynę dość mocno wpłynęły i ją przestraszyły. I wtedy zaczyna się też taka walka duchowa. Po pierwsze o siebie. Ona też była młodą dziewczyną. Jej ciało się zmieniało. Jej hormony również zaczynały dawać o sobie znać. I bała się, i o tym mówiła później jej matka, że może ulec, że może zgodzić się na coś złego, czego na pewno nie chciałby od niej Jezus i co byłoby w tym momencie oczywiście życia obrazą Boga. A jednocześnie chciała ratować Alessandra. Widziała w nim człowieka, który jest owładnięty pragnieniem i, można tak powiedzieć, Ewangelią, nie wie, co czyni. Dlatego modliła się jeszcze mocniej i oddawała wszystko Bogu. 5 lipca 1902 roku wszyscy domownicy poza Marią pracowali na dworze. Aleksander chciał i to wykorzystać, dlatego skłamał i powiedział, że od czegoś tam zapomniał i musi wrócić do domu.
Zastał ją samą w domu i zamknął drzwi. To, co się potem stało, można zrekonstruować, ponieważ Alessandro wszystko potem zeznał, po pierwsze na policji i przed sądem. Ona krzyczała i prosiła, by ją zostawił, ale nikt jej nie słyszał. Gdy ją złapał, zaczęła płakać i błagać, by ją zostawił. On rzucił ją na podłogę i wziął do ręki nóż. W innej wersji mówił, że to było jakieś takie szydło, natomiast no coś ostrego. Ponoć powiedział wtedy: pozwól albo cię zabiję. Wtedy ponoć Maria przestała płakać i wykrzyczała: nie, nie zrobisz tego. Słyszysz, Alessandro? Nie, to grzech. Nie pozwolę ci na to. Nigdy ci na to nie pozwolę. I tak krzyczała. Próbowała się podnieść, ale znów upadła. On znów zaatakował. Krzyczała: zostaw mnie, jeśli to zrobisz, jeśli coś mi zrobisz, pójdziesz do piekła. To go bardzo rozwścieczyło. Pchnął ją pierwszy raz, potem następny i następny. Ona wiła się w bólu i krzyczała: co robisz, przecież pójdziesz do piekła. Po chwili wstał i myślał, że ona już nie żyje, ale ta znów zaczęła krzyczeć, więc wrócił i pchnął ją jeszcze z kilka razy. Potem poszedł do swojego pokoju i położył się na łóżku. Wbrew prawom natury, bo potem się okazało, że otrzymała 14 ciosów, Maria jeszcze żyła. I znalazł ją Giovanni i zawołał Assuntę, czyli matkę Marii. Maria była przytomna, lecz traciła dużo krwi i powiedziała wtedy matce: to Alessandro, spójrz, mamo, co on ze mną zrobił. Ale dlaczego, spytała matka. Bo on chciał mnie zmusić do brzydkiego grzechu, ale mu nie pozwoliłam. Chciał popełnić straszny grzech, ale mu nie pozwoliłam. Powiedziałam mu nie, nie. Ranną przewieziono do szpitala, to 10 kilometrów trzeba było pokonać, a młodego Alessandro sąsiedzi chcieli zlinczować, ale zjawił się właściciel majątku z policją i młody, w tym momencie jeszcze nie zabójca, ale napastnik, został aresztowany. Do szpitala przybyli późnym wieczorem i tak naprawdę nikt z personelu medycznego nie wiedział, jakim cudem Maria jeszcze żyje. Przeprowadzono operację, to tak można dzisiaj powiedzieć w zasadzie na żywca, a lekarze nie byli w stanie zaszyć wszystkich ran wewnętrznych, dlatego też jej stan się pogarszał. Następnego dnia do szpitala przybył biskup, dokładnie arcybiskup Nettuno, którego zawiadomiono o tej sprawie. Zdążył jeszcze porozmawiać z Marią i opowiadał jej o śmierci Chrystusa i o tym, jak Chrystus przebaczył swoim oprawcom. Wtedy padły te słynne słowa. Marietto, czy chcesz przebaczyć Alessandrowi tak, jak Pan Jezus przebaczył tym, którzy go ukrzyżowali? Dziewczynka chwilę się zamyśliła, po czym z całą stanowczością odpowiedziała. Tak, przebaczam mu z całego serca, przebaczam i chcę, by był ze mną w raju.
6 lipca 1902 roku, to była pierwsza niedziela miesiąca, o godzinie 15:40, Maria miała wtedy 11 lat, 8 miesięcy i 21 dni. Po otrzymaniu Komunii Świętej, tej piątej w swoim życiu, odeszła do domu Ojca. Warto dodać, że pogrzeb miała, no, można powiedzieć, iście królewski. Pochowano ją w białej trumnie, na uroczystości przybyło tysiące ludzi, a chował ją ten arcybiskup w licznej asyście kapłańskiej. Z balkonów ludzie rzucali na trumnę kwiaty. Ponoć pogrzeb był przepiękny. Dzięki staraniom pasjonistów, którzy prowadzili tą parafię, w której właśnie Maria przyjęła pierwszą komunię świętą, przyjęła też bierzmowanie, no i ogólnie rzecz biorąc, jak przychodziła do kościoła, to właśnie do pasjonistów. W 1935 roku rozpoczął się proces kanoniczny Marii Goretti, ponieważ większość ludzi zaraz po jej śmierci, wiedząc w jakich okolicznościach zginęła i czego broniła, po prostu się do niej modlili. 27 kwietnia 1947 roku Pius XII zaliczył ją uroczyście w poczet błogosławionych, a 24 czerwca 1950 roku, czyli zwróćmy uwagę, to było raptem 3 lata później, ten sam papież zaliczył ją do chwały świętych. Zarówno w beatyfikacji, jak i w kanonizacji własnej córki miała szczęście uczestniczyć matka oraz jej bracia, którzy często słyszeli jej głos. Jednemu bratu na przykład się objawiła w czasie I wojny światowej i powiedziała, że ma nie wychodzić w tym momencie z okopów, bo zginie. Jego koledzy mu nie uwierzyli, wszyscy polegli, on jako jedyny przeżył z tego oddziału. Papież Pius XII bardzo lubił w ogóle małą Marię. Nazywał ją często świętą Agnieszką XX wieku i dawał ją jako przykład dla młodych ludzi. I ze względu na liczny tłum, uroczystości związane z kanonizacją odbyły się nie w Bazylice Świętego Piotra, ale na placu Świętego Piotra przed bazyliką. Dziś jest to standard, ale to było pierwszy raz w historii. Pius XII przemawiał nie tak jak poprzednio, po łacinie, ale po włosku. I przeczytał: zarządzamy i oświadczamy, że błogosławiona Maria Goretti może być czczona jako święta i wprowadzamy ją do kanonu świętych. Z całego świata przybyło około 500 000 osób, wśród których większość stanowiła młodzież. Wróćmy jednak na chwilę do tej osoby naszego oprawcy, czyli Alessandra. Po zbrodni został poddany badaniom psychiatrycznym, gdzie ustalono, że jest całkowicie zdrowy psychicznie. Ze względu jednak na młody wiek, sędzia nie wydał kary dożywocia, tylko 30 lat więzienia. Miał bowiem, tak jak rozmawialiśmy, niecałe 19 lat, natomiast żeby dostać dożywocie wtedy we Włoszech, trzeba było mieć lat 21. Został zwolniony z więzienia w 1929 roku po odsiedzeniu 27 lat. Spośród 30, na które został skazany, jeden rok został ułaskawiony wszystkim jeńcom po zwycięstwie w I wojnie światowej. To był taki dekret, każdemu więźniowi wtedy skracano wyrok o jeden rok, a kolejne 2 lata zostały umorzone ze względu na tak zwane dobre sprawowanie. Jednakże warto powiedzieć, jak spędził ten czas więzienia. Ponoć przez pierwsze 8 lat bycia w więzieniu nie przeszedł żadnej wewnętrznej przemiany. Ale po 8 latach doświadczył, można powiedzieć, objawienia.
Ukazała mu się Maria w białej szacie z liliami w dłoni i prosiła go, by się nawrócił, bo chce, żeby był z nią w raju. Od tej pory Alessandro zaczął rozmawiać z kapłanami w więzieniu i odbył spowiedź generalną. I od tej pory postanowił pokutować i wykorzystać czas dany mu w więzieniu do nawrócenia. Miał też dużo szczęścia, ponieważ w więzieniu mógł się zająć pracą i pracował jako ogrodnik, czyli też nie był taki, bym powiedział, zamknięty w czterech ścianach, tylko mógł trochę przebywać na świeżym powietrzu. Mimo że z więzienia wyszedł w 1929 roku, to jednak dopiero w Wigilię 1934 poprosił na kolaniach o przebaczenie Asumptę i ta stwierdziła, że skoro już córka wybaczyła mu tą zbrodnię, to ona również musi wybaczyć. To jest ta magia właśnie świąt Bożego Narodzenia. Jeżeli mówimy o jakiejkolwiek magii świąt Bożego Narodzenia, to to jest to. Jezus rodzi się w naszych sercach i jesteśmy w stanie Jego siłą zrobić rzeczy niemożliwe, bo niemożliwe jest, żeby matka przebaczyła mordercy swojego dziecka. To jest niemożliwe po ludzku. Nie ma takiej możliwości. Natomiast ona to robi mocą Jezusa Chrystusa i na pewno za wstawiennictwem też swojej córki. Dość ciekawe, bo Alessandro był na obydwu uroczystościach, czyli zarówno na uroczystości beatyfikacji, jak i kanonizacji dziewczyny, którą zabił. Była dla niego zresztą takim aniołem stróżem przez całe życie. Ostatecznie został terciarzem i zamieszkał w klasztorze kapucynów, gdzie do końca życia pokutował i pracował jako ogrodnik. Zmarł 6 maja 1970 roku, w wieku 87 lat, w klasztorze Macerata z powodu komplikacji związanych ze złamaniem kości udowej. Około dekady wcześniej napisał list, który został znaleziony przez kapucynów dopiero po jego śmierci. W liście tym czytamy. Nie jest długi, więc go Państwu przeczytam. Mam prawie 80 lat, zaraz umrę. Widać, nie był prorokiem, jeszcze 7 lat żył, ale tak napisał. Patrząc wstecz na swoją przeszłość, widzę, że we wczesnej młodości wybrałem złą drogę, która doprowadziła mnie do zguby. Na moje zachowanie wpływ miała prasa, środki masowego przekazu i złe przykłady, za którymi bez zastanowienia podążała większość młodych ludzi i zrobiłem to tak samo, nie martwiąc się. Było wielu hojnych i oddanych ludzi, którzy mnie otaczali, ale nie zwracałem na nich uwagi, ponieważ jakaś brutalna siła zaślepiła mnie i popchnęła na złą drogę życia. Kiedy miałem 20 lat, popełniłem zbrodnię w afekcie. To wspomnienie reprezentuje dla mnie coś okropnego. Maria Goretti, obecna święta, była moim dobrym aniołem, wysłanym do mnie przez opatrzność, aby mnie prowadziła i ratowała. Wciąż mam wryte w sercu jej słowa nagany i przebaczenia. Modliła się za mnie, wstawiała się za swoim mordercą. Nastąpiło 30 lat więzienia.
Gdybym był pełnoletni, całe życie spędziłbym w więzieniu. Zgodziłem się na potępienie, bo to była moja wina. Mała Maria była naprawdę moim światłem, moją opiekunką. Z jej pomocą zachowałem się dobrze przez 27 lat więzienia i starałem się żyć uczciwie, kiedy ponownie zostałem przyjęty wśród członków społeczeństwa. Bracia świętego Franciszka, kapucyni, przyjęli mnie z anielską miłością do swojego klasztoru jako brata, a nie sługę. Żyję z ich społecznością od 24 lat, a teraz spokojnie czekam, aby być świadkiem wizji Boga, aby ponownie przytulić moich bliskich i być obok mojego anioła stróża i jej kochanej matki, Asunty. Mam nadzieję, że ten list, który napisałem, może dać innym radosną lekcję unikania zła i podążania zawsze właściwą drogą, jak małe dzieci. Czuję, że religia z jej przykazaniami nie jest czymś, bez czego nie możemy żyć, ale jest prawdziwym pocieszeniem, prawdziwą siłą w życiu i jedyną bezpieczną drogą w każdej, nawet najbardziej bolesnej sytuacji życiowej. Alessandro Saleri, 5 maja 1961 roku. Jak widzimy, historia ta ma doskonały koniec. Oni już nie żyją. Najprawdopodobniej Alessandro z taką stawienniczką też jest w niebie, bo pokutował całe życie za zbrodnię, którą popełnił. To jest wspaniała historia na Boże Narodzenie. Chrystus się w nas rodzi. Możemy nawet oddać życie za swoje przekonania, ale przede wszystkim możemy również przebaczać tym, których po ludzku nienawidzimy, którym po ludzku przebaczyć się nie da. W ten sposób działa Chrystus, w ten sposób Chrystus się w nas może urodzić. Dlatego życzę wszystkim wspaniałych Bożych Świąt Bożego Narodzenia. Mam nadzieję, że Państwu te choinki od listopada, kolendy grane od 1 grudnia w centrach handlowych nie zepsują świąt. Że naprawdę uda nam się wyłuskać z tych świąt to, co jest najważniejsze, czyli przede wszystkim nie prezenty, ale nowego ducha, który może zmienić nas i nasze rodziny. Pozdrawiam i życzę dobrych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia.